W dzisiejszym materiale.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Armata, witam serdecznie w kolejnym odcinku serii gry Thronefall. W dzisiejszym odcinku przechodzimy ostatniego questa D na mapie Frostsee, czyli musimy pobić nasz dotychczasowy rekord i zrobić 12,5 tysiąca. Wcześniej udało mi się zrobić jakieś 12 100, więc o ile zagramy to poprawnie, to powinno się udać to zrobić. No i co? Teraz tak, gramy na miecz, gramy na zbroję, że będziemy mieli więcej życia i się regenerować, będziemy silniejsi, na koniec będziemy mieli za 3 gotówki, będziemy szybciej atakować i jesteśmy mocniejsi, a my gramy przeciwko bogowi tygrysiemu, czyli większe obrażenia przeciwko nam, szybsi przeciwnicy i będzie ich troszeczkę więcej i będą szybciej chodzili i tak dalej. No, także nie przedłużając, zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania, a my przechodzimy do rozgrywki. Dobra, początek elegancki. Budujemy sobie forcik, bo tylko na to nas stać. Proszę przy mnie stać. Tak jest. No, proszę tu, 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 tu. A jeszcze tu jeden jest. Dobra, zaciupaliśmy ich. 5 golda. Bydlaki na nas zaraz pójdą. Bydlaki na nas zaraz pójdą. My powinniśmy sobie poradzić z nimi solo. Nie myliłem się. Dobra. I ostatni. Przepraszam was bardzo, ale mam delikatny katarek, dlatego mogę tutaj... Chcemy obrażenia. Chcemy zrobić sobie port. Jakieś pieniądze już były. No i tutaj mamy kuszników. Mamy dość dużo życia. Poszło ładnie. 45. Z nimi sobie poradzimy. Pytanie, czy damy radę zrobić port, czy lepiej się wstrzymać. Poczekać do kolejnej nocy. Upgrade'a. Zróbmy upgrade'a.
Dobrze? Dobrze, dobrze, dobrze. Pięknie, nawet niedobrze. Dlatego właśnie ten miecz jest świetny na bossa. Bo on te fale przeciwników przy odpowiednim zupgrade'owaniu wycina po prostu. Pień. Dobra. Tutaj by się przydało mieć jakąkolwiek armię. Niech już po prostu coś jest i coś walczy z nami razem. W razie czego żołnierze obrywają pierwsi. Bez problemu. Very good. Ok. Very, very, very good. Ok. Teraz tak, 9 tam leci. My chcemy pieniądze jednocześnie. Będzie nas stać na łuczników. Uratują ten port. To. Łuczników. Maszyny oblężnicze. Lekko kształt. Ja tu sobie weźmiemy was. Tak. Weźmiemy. My. Da się bardziej. No, to że się nie przyda. No, tak minimalnie się przyda. Dobra, liczymy na to, że przetrwa. Ok. Po jednym strzale dostaje zazwyczaj. Nie jest źle. Ok, czyli tam 10 to jest ta czwórka. Jest to ok, dobra. Sobie my całą armię tutaj. Tak jest. Upgrade'ujmy tutaj już port. 14 golda mamy. 9. Upgrade mnie. Te 5 golda sobie zostawimy. Dobra. To na nas. Nie, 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 nie. Już tego. No nie! Nie zdążyłem. O sekundę się spóźniliśmy. Szkoda, ale dobra. Trudno się mówi. W ten moment jesteśmy bezrestartowi, więc to i tak już jest plus. Zastanawiam się, czy przejdziemy bez murów to.
Czy aż tak nie kombinować? Tam mamy flaile. Weźmy sobie barbarzyńców. Do barbarzyńców dołóżmy łuczników. Teraz tak. Tutaj. Kilku tu. Na wszelki wypadek. My staniemy natomiast tutaj. Właśnie, a propos. Przecinając hordy przeciwników. A nie ma tragedii. I gramy na trzech modyfikatorach, przypominam. Kwestia to dobrze rozplanować ekonomicznie mapę. Bardzo dobrze. Ok, teraz potrzebujemy wsparcie łuczników. Jesteśmy pewni. Gdy moglibyśmy zrobić spokojnie Castle Towera. Na tym domku jeszcze trochę zarobimy, więc weźmiemy go. 2 golda, no niewiele. Czemu ty to niszczysz? Kurczę, panowie. Jak wy tego pilnowaliście, co? Ej, dwa porty straconej kopalnia. Bardzo niefajnie. Dużo pieniędzy straconych mamy. 56 golda, dobra. Damy radę. No słabo, słabo. Wszystko, co ja mam z jednostek znowu? No to let's go.
No i miecznik na tym. Miecznik na dodatkowym życiu to jest super sprawa. Ten taran to można zostawić. On sam to nic co najwyżej pójdzie na wieżę. Okej. Dobra. Ciekawe, czy będziemy mieli wynik ten faktycznie odpowiedni. Wszystko leci z tamtej strony. Będziemy początkowo pierwsze mury budować. 15. Łuczników też potrzebujemy. Więcej. Dobra. Teraz będzie 70 golda i już można kupować wieżę. Powinno się udać. Ale zdecydowanie potrzebujemy więcej następnym razem. Więcej potrzebujemy my walczących wręcz. Będzie ciężko bez nich. Biera. To nie dużo. Fajnie. Okej. Tak, to będzie wredny atak, bo to jest ostatni atak i tutaj jak najwięcej zostawić. Tu. Tutaj armię chcemy. Jest.
No i teraz tak. Potrzebujemy ciut armii. Na nich. Na nich. Potrzebujemy większy ciut. Stawić tu. Będziemy walczyć. Tak samo ci. Część poproszę tutaj. Nawet jeszcze. Tam dołożymy. A reszta tutaj. Pijawki będą szły na mnie, więc będą najpierw przechodziły przez strzelających. Tutaj spokojnie. Żelki widzę umierają na minimapie falami, więc fajnie. Miecznicy tam na górze też nie wygląda na to, żeby wypierali moich ludzi, więc na spokojnie. O, przebili się jednak. Tak się przebili. Świetnie. Zostawiliśmy idealne proporcje, jak widać, jednostek. No i został boss. Mamy 100 golda. Świetnie. Tutaj masowo idzie to. Tutaj tak. Tutaj też. Byłem oczywiście mur. Tutaj też musi być. A tu może być Castle Tower. Tu musi być żywotna wieża. Tu możemy sobie wziąć Castle Tower. Tutaj tak samo musi być żywotna wieża. Chcemy zameczek. Wieżą taką.
Dostaniecie snajpera. Zostało 9 golda. Castle. Zwyczajna. Wszystko mamy ulepszone. Powinno przejść. I teraz tak. Trójeczka, dwójeczka. Część was standardowo zawsze proszę tutaj. Część was zawsze proszę tutaj. Część jak zwykle tutaj. To jest tak. Wy, moi drodzy. Gości już tutaj. Wy, moi drodzy. Gości tyle idzie tutaj. W tą stronę. Wy jesteście tutaj. Wy tutaj. O. Nawet nie tyle co wy tutaj, tylko o. Bardziej bronić wieżę tutaj, bo ta wieża musi się trzymać. Tu łucznicy są. I teraz my wysiadamy. Pada boss. Właśnie bardzo ważne, żeby mieć flailistów tutaj, czyli tych cepikarzy, bo oni się leczą, tłukąc przeciwników. Przecięliśmy rybkę, już pierwsza fala poszła. Stratni jesteśmy troszeczkę. Widzę, że ta wieża nam zaraz padnie niestety. Trudno się mówi. Poszła fala. Czyli wracamy do pierwszego punktu. Zrobione. Wieża jeszcze żyje, więc jest idealnie. Znowu wraca rybka tutaj. Tą spacją trzeba się zawsze chwilę wstrzymać. Jest. Teraz nie pamiętam, czy będzie w prawo. Tak jest, w prawo, ale po stronie murów zamkowych bliżej.
Przeszło. Bez żadnych większych problemów. A, i nas wykiwała. Okej, zdążymy. Dlatego trzeba mieć jednostki wszędzie przygotowane. Okej. Teraz jest wysyp na środek, który zawsze jest niebroniony przeze mnie. Bardzo dobrze. Teraz prawdopodobnie tu. Teraz zbieramy armię. Bo będzie wysyp tutaj. I środek. Easy. Easy. Proszę, 12 500 punktów. Mamy to. 13 800, nowy rekord. I achievement zrobiony. Ruler of Frostsee. Tak, moi drodzy, mamy zrobione już pierwszą, drugą, trzecią i czwartą krainę. Został nam tylko Sturmflamm i Wildbach. I będziemy czekać na kolejny content od twórców. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka, za dotrwanie ze mną do samego końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania, a my widzimy się w kolejnych dwóch odcinkach z tej gry. Potem będzie przerwa, aż wrzucę nowy content i będziemy szukać nowego tematu. Cześć, trzymajcie się, Armata pozdrawia.